Ten kurwa jak najważniejsze.
Najważniejsze,
Amelinium! Nie pomalujesz! Co tam masz dobrego?
Pół litra. Kurwa, tłumik w błocie zajebany.
Ja pierdolę, to tam.
Ty zobacz, co tu się dzieje pod nogami jej. No to przecież, kurwa, ja tu nie mieszkam. Każdy wie, jaka tu droga. Ja już tak czułem, że tak będzie tak dalej. <laughs> Mówię, jak się przebije przez to, to już będzie sukces.
Kaczka się kurwa przybiła, ja siadłem. No ja pierdolę.
Wstyd, kurwa.
Kaczka po błocie.
Jeszcze się kurwa dupą wyjebałem.
Ty, to jest lewy, nie?
No lewy. No i kurwa jak dokręcasz, to jest lewy.
<laughs> Kurwa, Darek, bierzesz linkę i pierzesz ją dzisiaj.
Odkupujesz mi, kurwa, że w tym momencie.
A mi linkę pierze, że ja takiej ujebanej w kaczce nie chcę.
Ty się martw o ten kurwa bok, a nie.
A co bok? Polerkę odjebę, zobaczysz. Jeszcze lepiej będzie wyglądać niż twój przód.
Siadaj, kurwa!
Jeszcze lepiej niż twój przód. Kurwa, Krzychu!
Grzesiu, pilnuj tam.
No co z tłumikiem?
Umiesz kurwa.
No musisz cofać, no co?
Ta, ten Elektra kurwa nie może dojechać. No bez jaj kurwa. No zajebiście.
Dobra, tu kamerę.
Czekaj.